Podane równanie mamy rozwiązać w zbiorze liczb zespolonych, a wynik zapisać w postaci kanonicznej. Zatem postępujemy dokładnie tak jak dla równań rozwiązywanych w dziedzinie rzeczywistej, czyli zmienna na lewo, wszystko co jest przy zmiennej oczywiście także, zatem trzy minus i razy z pozostało, po prawej stronie mamy z, przerzucamy na lewo, czyli mamy minus z, oczywiście zmiana znaku, równe, jedynka po prawej pozostała, i przerzucamy na prawo, czyli mamy minus i. Teraz możemy wyłączyć przed nawias stąd po lewej stronie z, zatem pozostanie nam w nawiasach trzy minus i, a z tego minus jeden. Prawą stronę przepisuję. Następnie trzy minus i to jest dwa, minus i przepisałem. I teraz, żebyśmy po lewej stronie uzyskali samo z, samą zmienną, niewiadomą, to mamy, musimy podzielić stronami równanie przez dwa minus i. Zatem otrzymujemy z równe jeden minus i dzielimy przez dwa minus i. My mamy zapisać wynik w postaci kanonicznej, zatem tak naprawdę musimy to przekształcić. Licznik i mianownik pomnożyć przez sprzężenie mianownika. Przypomnijmy sprzężenie mianownika, czyli znak części urojonej będzie zmieniony. Zatem mnożymy przez dwa plus i. Część urojona to jest to, co stoi przy i. Przez dwa plus i mnożymy zarówno licznik, jak i mianownik. Wobec tego otrzymujemy. W mianowniku możemy skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia. Przypomnijmy może tu na dole a minus b razy a plus b, to jest różnica kwadratów, czyli a kwadrat minus b do kwadratu. Przy czym u nas a jest równe dwa, natomiast b jest równe i. Zatem mamy a kwadrat, czyli dwa do kwadratu, cztery. Odjąć b kwadrat, czyli i do kwadratu, a w liczniku po kolei wymnażamy. jeden razy dwa to jest dwa, jeden razy i, i minus i razy dwa minus dwa i, minus i razy i minus i do kwadratu.
Zatem w mianowniku mamy cztery odjąć, zamiast i kwadrat możemy zapisać minus jeden, natomiast w liczniku początek przepisuję, zamiast i kwadrat możemy zapisać, podobnie jak w mianowniku, minus jeden. Wobec tego w mianowniku mamy pięć, w liczniku dwa minus minus jeden, trzy i odjąć dwa i minus i. Na koniec zapisujemy w postaci kanonicznej, czyli trzy piąte minus jedna piąta i. Zatem odpowiedź z równe trzy piąte minus jedna piąta i. Nasze równanie ma dokładnie takie rozwiązanie.